Autoagresja układu immunologicznego wobec tarczycy prowadzi do chorób autoimmunologicznych Hashimoto lub choroby Gravesa-Basedowa. Te choroby są wynikiem złożonej interakcji wielu czynników i genetycznych, i środowiskowych, i hormonalnych. Sama choroba Gravesa-Basedowa i choroba Hashimoto to są bardzo różne choroby autoimmunologiczne, ale obie atakują tarczycę i prowadzą do całkiem innych efektów. Tutaj należy wspomnieć, co to są autoantygeny, co mówiłem troszkę wcześniej. To są białka własne organizmu, które układ immunologiczny błędnie rozpoznaje jako obce i powoduje, że są atakowane przez układ immunologiczny po to, żeby je wyniszczyć, czyli następuje atak przeciwciał na te białka. Na komórkach pęcherzykowych tarczycy są receptory, takie struktury białkowe, receptory TSH. I wiecie, TSH reguluje pracę tarczycy. W chorobach tarczycy to białko receptora jest traktowane jako właśnie autoantygen, czyli jako białko obce. Może być atakowane. I zaburzenia funkcji tych receptorów są różne. W przypadku choroby Gravesa-Basedowa układ immunologiczny wytwarza przeciwciała, które naśladują TSH i stymulują ten receptor na komórkach tarczycowych do tego, ażeby komórka produkowała większą ilość hormonów tarczycowych. Stąd pojawia się nadczynność tarczycy. W przypadku choroby Hashimoto, czyli to jest autoimmunologiczne wyniszczające zapalenie tarczycy, to w tej chorobie Hashimoto receptor ten TSH jest blokowany przez przeciwciała i jest uniemożliwione wiązanie prawdziwego TSH z tym receptorem. Dlatego pojawia się niedoczynność tarczycy. Czyli jednym słowem Graves-Basedow to nadczynność, Hashimoto niedoczynność. Konsekwencje są bardzo niekorzystne. W przypadku Gravesa-Basedowa mamy możliwość pojawienia się tachykardii, spadku wagi ciała, problemów emocjonalnych, może pojawić się wytrzeszcz oczu, obrzęk przedgoleniowy, wole tarczycowe. I w tym przypadku konieczne jest odpowiednie leczenie farmakologiczne, czyli są podawane blokery i inhibitory, które mogą wpłynąć korzystnie na uwolnienie tego receptora TSH.
Z czynników naturalnych, które mogą wspierać proces leczenia, które można podawać w suplementacji do właściwej diety, to jest magnez, potas, L-arginina, kwas omega-3, ekstrakt z głogu. Naturalnymi inhibitorami TSH, które pomagają obniżyć jego poziom, są składniki odżywcze, takie jak selen, cynk, jod i witaminy grupy B. W przypadku choroby Hashimoto pojawia się niedoczynność tarczycy i wtedy pojawia się senność, zmęczenie, przybieranie na wadze, depresja, powiększenie tarczycy. I tutaj konieczne jest leczenie farmakologiczne, czyli podawanie hormonów tarczycy. Różnice. Choroba Gravesa-Basedowa może mieć określony czas remisji, określony czas zaostrzeń, podczas gdy samo Hashimoto postępuje stopniowo, prowadząc do niedoczynności. Gravesa-Basedowa bardzo szybko możemy zauważyć, bo mamy te powikłania oczne. W przypadku choroby Hashimoto początkiem tej choroby może być zespół autoimmunologiczny wielogruczołowy, a o tyle jest niebezpieczny, może powodować pojawienie się innych chorób autoimmunologicznych. Wraz z Hashimoto mogą pojawić się celiakia, to jest do 15% pacjentów, może pojawić się cukrzyca typu pierwszego, to jest co najmniej od 8 do 25%, niedoczynność kory nadnerczy, czyli choroba Addisona, do 5%, reumatoidalne zapalenie stawów nawet do 10%, toczeń rumieniowaty układowy do 3%, bielactwo od 2 do 7%, choroba Gravesa-Basedowa do 15%, czyli przemiana choroby Hashimoto w chorobę Gravesa-Basedowa i może dochodzić do pierwotnej marskości żółciowej wątroby. Szacuje się, że około 30% pacjentów z Hashimoto ma co najmniej jedną dodatkową chorobę autoimmunologiczną. Przyczyny chorób, zarówno Hashimoto, jak i choroby Gravesa-Basedowa, to są przede wszystkim predyspozycje genetyczne i można to wykryć, analizując rodzinne występowanie chorób autoimmunologicznych, na przykład cukrzycy typu pierwszego, czy reumatoidalnego zapalenia stawów. Są to czynniki środowiskowe, przede wszystkim nadmiar jodu. On może aktywować autoreaktywne limfocyty u osób z predyspozycjami genetycznymi. Może być problemem niedobór selenu, bo jest niezbędny do mechanizmów ochrony tarczycy, szczególnie przed stresem oksydacyjnym, czyli wolnymi rodnikami i właściwej regulacji odpowiedzi immunologicznej. Mogą być czynniki, które sami generujemy, na przykład palenie papierosów, które niesamowicie zwiększa ryzyko pojawienia się choroby Gravesa-Basedowa. Tytoń zawiera tiocyjaniany, a tiocyjaniany bardzo źle reagują na tarczycę. Po prostu modyfikują białka receptorów tarczycowych i to powoduje, że te receptory są rozpoznawane jako antygeny i atakowane przez nasz układ immunologiczny. Z zanieczyszczeń środowiskowych trzeba brać pod uwagę te czynniki, które mogą oddziaływać na nasz organizm w sposób niezauważalny. To są tak zwane dysruptory endokrynne. Już tam wymieniałem te najważniejsze, a tu chciałbym jeszcze parę słów o tym powiedzieć. Przede wszystkim bisfenol A. To jest to związek chemiczny, który jest stosowany do produkcji tworzyw sztucznych. Występuje w poliwęglanach, w żywicach epoksydowych. Jest go dosyć sporo w naszym życiu codziennym. Występuje niestety w butelkach plastikowych, w pojemnikach na żywność, może być w wyściółkach puszek tych napojów, co pijemy, jako jakieś tam energy drinki czy jakieś inne napoje chłodzące. Nawet występuje w papierze, wpływa na strukturę papieru, który używamy w naszych drukarkach do drukowania dokumentów. Innym problemem to są ftalany. Jest to grupa związków chemicznych, to są estry kwasu ftalowego stosowane jako plastyfikatory. One powodują, że plastik jest elastyczny, miękki, wykorzystywany jest do produkcji różnych tworzyw sztucznych, czyli występuje bardzo często w produktach użycia codziennego. Najgorsze to, że występuje również w zabawkach. Występuje w opakowaniach plastikowych, w kosmetykach, nawet wykorzystywany jest we włóknach, czyli nasze ubrania mogą zawierać ten związek, te związki. Ftalany zakłócają działanie hormonów różnych w naszym organizmie, zwiększają ryzyko powstawania chorób sercowo-naczyniowych, ale wykazano bezwzględnie, że mają wpływ na pojawienie się cukrzycy typu drugiego, choroby Hashimoto i choroby Gravesa-Basedowa. Ftalany zaburzają płodność zarówno u mężczyzn, jak i kobiet. Negatywnie wpływają na rozwój płodu. To ma wpływ później na rozwój dziecka. Następnym czynnikiem środowiskowym dla nas bardzo niebezpiecznym są polichlorowane bifenyle. To jest grupa związków bardzo trwałych, chloroorganicznych. One są stosowane w przemyśle ze względu na to, że stabilizują termicznie produkty i mają świetne zdolności izolacyjne. I w bardzo wielu produktach były wykorzystywane. Dzisiaj są zakazane globalnie w produkcji, ale cały czas w naszym środowisku mogą występować, dlatego że były stosowane w transformatorach i kondensatorach, były stosowane jako dodatek do smarów, farb, lakierów, tworzyw sztucznych. One są w naszym środowisku i będą jeszcze bardzo, bardzo długo. Są bardzo niebezpieczne, ponieważ jeżeli trafiły do środowiska, to trwale się tam kumulują, bo są lipofilne i kumulują się w roślinach, w glebie. Dla nas o tyle jest to straszne, że są rakotwórcze. I to jest jeden z najsilniejszych czynników, który może powodować chorobę nowotworową. Uszkadzają układ nerwowy, uszkadzają wątrobę, zaburzają gospodarkę hormonalną na wielu poziomach. Są tak niebezpieczne szczególnie dla dzieci, ponieważ przenikają przez łożysko, wpływają na rozwój płodu.
Dlatego tak ważne jest, ażeby prowadzić odpowiednią utylizację, jeżeli takie związki mogą występować w produktach, które zalegają na naszych wysypiskach śmieci. A dzisiaj co się dzieje? Z całego świata przewożone były przez ostatnie lata setki ton, jak nie tysiące śmieci chemicznych. Ciort wie, ile tam było tego typu związków, o których do tej pory mówiłem, a szczególnie tych polichlorowanych bifenyli. Tego nikt nie chce, bo nikt nie chce utylizować, bo utylizacja jest bardzo droga. A potem powstają pożary, gdzie dymy z tych pożarów rozprzestrzeniane są na setki kilometrów, że trwale trafiają te związki do naszej wody i gleb, a potem my to spożywamy, bo ktoś chciał parę groszy zarobić, a stwarza zagrożenie dla zdrowia populacyjnego. Dlatego trzeba dbać o odpowiedni układ immunologiczny, ażeby skutki, jeżeli trafimy na tego typu toksyny, były jak najmniejsze. Bo jeżeli trafi na przykład do biomola pacjent, który wszystkie badania ma właściwe, nic złego się nie dzieje, ale się okazuje, że cały czas jest problem z tarczycą, z efektywnością przemiany hormonów w T4, w T3, ze słabą funkcją tarczycy. Nie widać żadnego powodu do takiej sytuacji, to cały czas z tyłu głowy trzeba by mieć świadomość, że może ten człowiek trafił w miejsce, w środowisko takie, gdzie tego typu związki, jak te polichlorowane bifenyle, się pojawiły, bo był opad z tych dymów i trafiło to w środowisko i ten człowiek niestety miał nieszczęście na te związki natrafić i one trwale uszkadzają jego organizm. Czynniki, które wpływają na funkcję tarczycy i na pojawienie się chorób zarówno Gravesa-Basedowa, jak i Hashimoto, jest wiele. Do powstawania choroby Hashimoto czy Gravesa-Basedowa przyczyniają się wirusy, szczególnie wirus Epsteina-Barra. On wywołuje reakcję krzyżową przeciwko antygenom tarczycy. Może być wirus HCV i wirus HIV. One zaburzają trwale równowagę immunologiczną. Mogą być bakterie, szczególnie Yersinia enterocolitica powoduje yersinozę. Jest to choroba zakaźna wywołana przez bakterie typu Yersinia. Ich rezerwuarem są świnie. Do zakażenia może dojść po skażonej wieprzowiny lub po wypiciu niepasteryzowanego mleka. Bakteria ta ma receptory, gdzie są białka, które są bardzo podobne do białek receptorów TSH. I to powoduje nadprodukcję przeciwciał anty-TSH i pojawienie się choroby Gravesa-Basedowa. Trzeba brać pod uwagę, że kobiety chorują od 5 do 10 razy częściej niż mężczyźni. Ma to związek z estrogenami, jak już wcześniej mówiłem, bo one stymulują limfocyty B i produkcję przeciwciał. Trzeba pamiętać o ciąży, ponieważ i ten jeszcze okresie poporodowym, bo wahania hormonów również mają wpływ na reaktywację układu odpornościowego i może po ciąży nastąpić poporodowe zapalenie tarczycy, Testosteron działa protekcyjnie, na szczęście, i hamuje odpowiedź autoimmunologiczną. Czynnikiem ważnym, który przyczynia się do powstania tych chorób, to jest stres i psychika. Przewlekły stres, czyli zwiększony poziom kortyzolu, bo kortyzol zaburza funkcję limfocytów T, tych T regulatorowych. Po prostu przyczynia się do osłabienia tolerancji immunologicznej. I kortyzol aktywuje cytokiny prozapalne. No i również niebezpieczna jest trauma psychiczna po różnych zdarzeniach dramatycznych w naszym życiu. Równie ważna jest dysbioza jelitowa i nieszczelne jelito, o których trochę już mówiłem. Tutaj ważne i niebezpieczne są przyrosty bakterii patogennych, szczególnie Helicobacter pylori. To może również indukować reakcję krzyżową przeciwko receptorom komórek tarczycowych. Problem polega na tym, że obecność tych bakterii może być trudna do, po pierwsze, zidentyfikowania, mogą jeszcze być w małych ilościach, ale już powodować dysfunkcję, a po drugie do usunięcia. Wcale to nie jest takie proste. Powinny być stosowane efektywne terapie farmakologiczne, ale czasem bywa różnie z tą efektywnością. I problem jest potem z szeroką dysbakteriozą, która rozprzestrzenia się szczególnie w jelicie grubym, problemami z defekacją, defekacją, termogenezą, czyli wszystkim tym, co jest związane z funkcjami jelita grubego. Dużym problemem dla właściwej odpowiedzi immunologicznej jest niedobór bakterii produkujących krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe. Bez nich jest osłabiona tolerancja immunologiczna. Krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe produkują przede wszystkim bifidobakterie. Najważniejsza to będzie bifidobakteria longum, połączona najlepiej z immunobiotykiem, czyli nierozpuszczalnymi arabinoksylanami. One przyczynią się najlepiej do wytworzenia odpowiedniej ilości tych krótkich kwasów tłuszczowych i kształtowania odpowiedzi immunologicznej. Problem jest związany z tym, że bifidobakterie są beztlenowcami, więc my nie możemy zjeść je w treści pokarmowej jak laktobakterie. Jedynym ratunkiem dla nas są suplementy, więc najlepiej poszukiwać takich suplementów, które mają zarówno lakto, jak i bifido. W przypadkach, kiedy te dysfunkcje jelitowe połączone są z dysfunkcjami odporności immunologicznej, ze złym stanem psychoemocjonalnym, dobrze jest łączenie właśnie błonnika nierozpuszczalnego, inobiotyku z bifidobakteriami. W przypadku dysbiozy zawsze występuje problem ze szczelnością jelita cienkiego. Przepuszczalność tej bariery jelitowej pozwala antygenom pokarmowym, czyli tym białkom, które występują przede wszystkim białkom, które występują w treści pokarmowej, przedostawać się do krwi i niepotrzebnie prowokując odpowiedź immunologiczną, czyli właściwie to jest odpowiedź autoimmunologiczna. Dużym problemem jest też populacyjny niedobór witaminy D. Wszyscy o tym mówią, jednakże populacyjnie mamy zawsze za mało tej witaminy, a witamina D3 reguluje działanie limfocytów T regulatorowych. Cały czas powtarzam o tych limfocytach T regulatorowych.
I witamina D3 również hamuje cytokiny prozapalne, szczególnie tą interleukinę 17. Niski poziom witaminy D koreluje zawsze z występowaniem ryzyka pojawienia się choroby Hashimoto, jak i Gravesa-Basedowa. Należy wspomnieć również o promieniowaniach i toksynach, szczególnie promieniowaniach jonizujących. Są wykorzystywane w niektórych terapiach, ale zawsze uszkadzają komórki tarczycy, uwalniają antygeny, które aktywują układ odpornościowy i zawsze wtedy dochodzi, no, może zawsze dojść, albo często dojść do autoagresji. Problemem też są metale ciężkie, szczególnie rtęć i ołów, bo one najbardziej negatywnie wpływają na funkcję układu immunologicznego i generują autoagresję w kierunku hormonów tarczycy, przepraszam, w kierunku receptorów tarczycy. Należy pamiętać również o lekach. Szczególnie muszą uważać osoby, które stosują interferon alfa, bo on może generować pojawiania się zapalenia tarczycy z autoagresją, a jest stosowany w przypadku leczenia wirusowego zapalenia wątroby typu C. Zakażenie tym wirusem, tylko przez krew, prowadzi do przewlekłego zapalenia wirusowego wątroby. U większości ta choroba przechodzi bezobjawowo, ale mogą wystąpić takie objawy, które są podobne do wirusowego zapalenia wątroby typu A i B, czyli tam bóle brzucha, ciągłe zmęczenie, nudności, wymioty, świąty skóry. Niestety nieleczona ta choroba WZWC może być śmiertelna, może prowadzić nie tylko do marskości wątroby, ale również do choroby nowotworowej. Więc to stosowanie tego interferonu alfa musi być długotrwałe. I trzeba o tym pamiętać, że to będzie bardzo negatywnie wpływało na tarczycę. Dużym problemem jest również lit. Szczególnie jeżeli lekarz rozpoznaje u dziecka ADHD, a to może nie być ADHD, tylko alergia, która wpływa na stan emocjonalny dziecka i podawany jest lit. Czasem zbyt często właściwie widzę w wynikach zbyt wysoki poziom litu i diagnoza właśnie ADHD i od razu problem z efektywnością hormonów tarczycy. To w analizie pierwiastkowej bardzo ładnie wychodzi. Jakie mamy jeszcze czynniki ważne, jeśli chodzi o treść pokarmową? To są czynniki epigenetyczne, metylujące nasze DNA. I tutaj mówimy o czynnikach, które odgrywają decydującą rolę w odpowiedniej regulacji ekspresji genowych. Metylacja DNA polega na przyłączaniu grup metylowych do cytozyny w DNA. Wtedy wyciszane są jakieś sekwencje, powstają białka o odpowiedniej strukturze. Czasem jest tak, że ta metylacja może aktywować uśpione geny.
I te geny mogą być związane z autoimmunizacją. Na ilość czynników spożywanych metylujących wpływa nasza dieta. Podsumowywując, dlaczego układ odpornościowy atakuje naszą tarczycę? To autoagresja wynika z utraty tolerancji immunologicznej. I tutaj najważniejsze są genetyczna podatność. Tutaj odgrywają ogromną rolę czynniki środowiskowe, które aktywują autoreaktywne limfocyty i są uwalniane ukryte autoantygeny, rozpoznawane przez nasz układ immunologiczny jako obce i generują autoagresję, co prowadzi do uszkodzenia tarczycy. W chorobie Hashimoto pojawiają się przeciwciała anty-TPO i anty-TG, które niszczą komórki tarczycy i generuje się niedoczynność. W chorobie Gravesa-Basedowa przeciwciała anty-TSHR, czyli naśladujące TSH, generują nadczynność tarczycy. Żeby uniknąć skutków negatywnych tych chorób, trzeba regularnie prowadzić badania TSH, trzeba badać przeciwciała anty-TPO, anty-TG i anty-TSHR. Warto też zrobić analizę pierwiastkową włosów, żeby określić, czy istnieją czynniki toksyczne, które mają wpływ na funkcję tarczycy i dysregulację odpowiedzi immunologicznej, która może doprowadzić do autoagresji. Czy istnieją odpowiednie ilości w organizmie jodu, selenu, magnezu, wapnia. To są te czynniki, które mogą bezpośrednio wpłynąć na efektywność funkcji immunologicznej i bezpośrednio wpływać na zdrowie naszej tarczycy. I jeżeli występują objawy typu zmęczenie, zmiana wagi, szczególnie wahania wagi, jeżeli jest problem ze skórą, ze przydatkami skóry, włosy, skóra, paznokcie źle funkcjonują, jeżeli w rodzinie jest obciążenie chorobami tarczycy wcześniej, najlepiej wykonać te wszystkie badania, a jeżeli wyniki wychodzą złe, skonsultować się bezwzględnie z endokrynologiem i wprowadzić odpowiednią formę leczenia i odpowiednią dietę i suplementację diety. Jeżeli chodzi o suplementację, najefektywniejsze będą suplementy naturalne. Pamiętajcie, że każda struktura, która jest strukturą naturalną, będzie w sposób efektywny, bezpieczny wpływała na kształtowanie odpowiedzi immunologicznej. Ja od wielu lat widzę ogromny problem z suplementacją zbyt dużymi dawkami, suplementami syntetycznymi, które niewłaściwie wpływają na odpowiedź immunologiczną. I myślę, że długie podawanie tego typu elementów może przyczynić się do wyzwolenia jakichś zjawisk, które będą związane z dysregulacją układu immunologicznego i mogą prowadzić do autoagresji. Dlatego trzeba zawsze szukać rzeczy naturalnych, które budują najlepiej równowagi metaboliczne. Na dzisiaj będzie tyle, drodzy Państwo. Zapraszam na następne spotkania. Na następnym spotkaniu opowiem o tym, jakie są najczęstsze przyczyny powstawania choroby nowotworowej tarczycy. Powiem również, co się dzieje, jeżeli mamy wyciętą tarczycę, jakie są skutki, jak należy prowadzić dietetykę i suplementację. Na razie serdecznie dziękuję. Zapraszam na następne spotkanie.